Człowieka na swoje podobieństwo i nakazałeś mu miłować bliźniego jak siebie samego. Ty powierzyłeś ludziom ziemię, aby była wspólnym mieszkaniem dla wszystkich narodów. Kiedy człowiek przez nieposłuszeństwo utracił swoją przyjaźń, wszedł na świat grzech bratniej nienawiści, który rodzi zazdrość i śmierć. W swoim niepojętym miłosierdziu wejrzyj na nas naszej ziemi spraw, abyśmy potrafili miłować naszych braci, jak Twój Syn nas umiłował. Ojcze, odpuść nasze winy, jako i my odpuszczamy tym, którzy przeciw nam zawinili. Przyjmij naszą modlitwę przez Jezusa Chrystusa, który do końca nas umiłował i który z Tobą żyje i króluje na wieki wieków.
Amen.
Odsłaniamy tablicę. Polecając dziedzictwo chlubny kart historii naszego narodu związany z ruchem Solidarność, aby to, co dobre, to, co ubogaciło i uczyniło Polskę w nowe wartości przez serca i umysły tych Polaków, którzy autentycznie podjęli trud i wysiłek w zmaganiu się, myśląc o internowaniu, prześladowaniu, o niesłusznych oszczerstwach i atakach, aby Pan nagrodził, przyjął ich trud, aby im błogosławił tym, którzy żyją, a tych, którzy poparł do wieczności, aby obdarzył nagrodą szczęścia wiecznego. Pod Twoją obronę uciekamy się,
Się Święta Boża Rodzicielko, naszymi prośbami, jak nie w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawiać. Panno chwalebna i błogosławiona, o Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza, Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj, swojemu Synowi nas oddawaj.
Matko Boża Bolesna, Pani Ziemi Świętokrzyskiej,
Módl się za nami.
A ci, którzy odeszli do wieczności, pracują w Solidarności, aby Pan obdarzył ich nagrodą szczęścia wiecznego. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie.
A światłość wiekuista niechaj świeci.
Niech odpoczywają
Czuwają w pokoju wiecznym. Amen.
Przyjmij.
Jeszcze Polska
Nie zginęła, póki my żyjemy. Co nam obca przemoc wzięła, szablą odbierzemy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączę się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem.
Ja chciałbym bardzo serdecznie podziękować księdzu kustoszowi za y, umożliwienie uwiecznienia w tak czcigodnym miejscu y, istnienia Klubu Sierpień osiemdziesiąt. Y, już teraz jesteśmy myślami przy, przy następnym jubileuszu trzydziestolecia, w jaki sposób to zrobić. No jeszcze raz serdecznie dziękuję w imieniu całej Polonii.
Dziękuję Państwu.
Dziękuję.
Dziękujemy.
Tablica, tam podczyta tablica, tam jest napisano, że to niebieski.
Ale tak dnia to będzie. W przyszłym tygodniu będzie, no bo przyjedzie.
Tak.